Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Daria i jesteście na kanale W Cieniu Sztuki. Zapraszam do wspólnych dzisiaj pogaduchy. Postanowiłam dzisiaj nagrać troszkę inny film, dlatego że otrzymałam dwie czy trzy takie <laughs> wiadomości w stylu: proszę ocenić moje prace, czy ja mam talent. Kochani, więc postanowiłam dzisiaj nagrać takich 10 przykazań, 10 punktów, od czego trzeba zacząć naszą przygodę ze sztuką. Myślę, że będzie pomocna właśnie dla tych, którzy zaczynają od zera, zaczynają od, bez względu na wiek, zaczynają od tego, że chcieliby malować, chcieliby coś tworzyć, a nie wiedzą, od czego zacząć. Naukę malarstwa zaczynamy, proszę Państwa, od rysunku. Taka jest prawda, żeby poznać, jak świat jest zbudowany, musimy nauczyć się rysować. Bez tego nie ma dobrych obrazów, bez tego nie ma dobrego malarstwa. Taka jest prawda. Najpierw zacznijcie sobie rysować takie proste rysunki linearne. To znaczy kreską, konturem próbujecie oddać kształt tego, co obserwujecie. Rysujecie proste kształty, kule, sześciany, walce. Patrzycie, jak one są zbudowane i wyłącznie linearnie próbujecie oddać ich kształt. I od tego zaczynamy naszą zabawę z malarstwem. W trakcie rysowania konturowego badamy kształt, badamy proporcje. Jak już to umiemy zrobić, to przechodzimy do rysunku walorem, czyli uwzględniamy w naszym rysunku światłocień. I ten rysunek światłocieniem katujemy tak długo, aż nie nauczymy się rysować poprawnie właśnie zależności między tym, co jest umieszczone w świetle, tym, co jest umieszczone w cieniu, dopóki nie poznamy tego zjawiska, które się nazywa walorem. Walorem budujemy światło, przestrzeń, strukturę przedmiotów, które rysujemy. Jak już poznamy światłocień i umiemy walorem troszkę oddać to, co chcemy narysować, to przechodzimy do poznawania struktury człowieka, czyli poznawać musimy anatomię. Jak jest zbudowany człowiek, gdzie ma mięśnie, gdzie ma kości. Wielokrotnie widziałam obrazki, przypuszczam, że amatorskie, gdzie na przykład baletnica, gdyby ją wyprostować z tej pozycji, w której ona tam występuje na obrazku, i gdyby ją wyprostować do pozycji normalnego stojącego człowieka, to by musiała iść szybko do lekarza, ponieważ miałaby tak zbudowane ciało, że szpital by się kłaniał. <laughs> Niestety. Czyli rysunek walorem, światło, kompozycja, przestrzeń, struktura i anatomia. Następnym elementem, który niestety wypadałoby trochę zaczerpnąć wiedzy z książek bądź z publikacji, które są dostępne w internecie, to wiedza na temat kompozycji. Co to jest kompozycja? Na jakie kompozycje możemy podzielić obraz? Co to jest kompozycja otwarta? Co to jest kompozycja zamknięta? Jak powinien wyglądać dobrze skomponowany obraz? Jak powinien dobrze wyglądać dobrze skomponowany rysunek? Takie rzeczy są bardzo, bardzo ważne, ponieważ bardzo często umieszczacie w swoich pracach kwiatki na przykład malujecie i kompozycyjnie to siada. Kwiatki są bardzo fajne, ale kompozycyjnie to siada i obrazek się nie trzyma kupy. Punkt czwarty to pytanie o talent. Nie ma czegoś takiego jak talent. Talent to jest może góra 5% naszego ja. Nie ma czegoś takiego jak talent. 5% to jest talent, to jest góra. 5%. Reszta to nasza praca, nasza wiedza i to, ile czasu poświęciliście na zgłębianie danego problemu. Jeżeli umiesz narysować coś w tej chwili, to to nie wynika z tego, że masz talent, tylko z tego, że poznałaś tajniki, że poczytałaś, że ktoś ci powiedział, nauczyłaś się tego robić. To wszystko.
Nie możemy malować, rysować, tworzyć w przekonaniu ja mam talent. Nie, masz zgłębiać tą swoją pasję po to, by się rozwijać, a nie karmić swoje ego przekonaniem: Boże, jaka jestem fantastyczna, tyle mam talentu, Pan Bóg mi dał tyle talentu. Nie, musicie po prostu traktować rysunek, malarstwo, tworzenie jako własny, indywidualny rozwój. Kolejny punkt, piąty, to malować, rysować z natury. Czyli jeżeli chcesz narysować kwiatki, to je zerwij albo kup w sklepie i maluj je z natury. 90% więcej się nauczysz niż malując ze zdjęcia. Malarstwo z natury o tyle przewyższa malowanie ze zdjęć, że warunki, w jakich ustawiamy tą martwą naturę, bądź w której przebywa człowiek, którego rysujemy czy malujemy, warunki wkoło tego człowieka się zmieniają. Słońce operuje, światło się zmienia, człowiek się troszkę porusza, światło, które jest na kwiatach, czy na tej martwej naturze, czy na czymś, co tam malujecie, i zmienia natężenie koloru, zmienia walor, zmienia nasycenie koloru. Musicie na to patrzeć. To jest ważne. Kolejny punkcik to numer 6, czyli no niestety trzeba znowu odnieść się do wiedzy teoretycznej. Musicie poczytać, poszukać wiedzy na temat perspektywy. Co to jest perspektywa, jak się ją buduje, jakie są rodzaje perspektywy, co to jest perspektywa linearna, co to jest perspektywa żabia, no i wreszcie przy pejzażach, co to jest perspektywa powietrzna. Bez tej wiedzy nie da się namalować dobrego obrazu. Numer 7 w mojej liście to jak już wreszcie nauczyłaś się dobrze rysować, umiesz narysować człowieka, ale nie ze zdjęcia, z natury. Umiesz narysować martwą naturę, którą sobie tam poustawiałeś. Umiesz ogarnąć walorem to, co masz przed nosem, to, co chcesz narysować. Dopiero wtedy przechodzisz do koloru. Owszem, ćwiczymy równolegle kolor też z rysunkiem, ale kolor jest elementem jak gdyby wtórnym, kolejnym etapem rozwoju.
Nie zaczynamy od malarstwa, jeżeli nie umiemy narysować sześcianu, prawda? Jeżeli nie umiesz narysować kuli sześcianu, to trudno ci będzie namalować ją. Dlatego malarstwo jest kolejnym etapem rozwoju i dopiero wtedy, kiedy umiesz rysować, zacznij malować. Kiedy przejdziesz do malarstwa, musisz zacząć badać zależności między kolorami, jak oddziałują na siebie. Przede wszystkim poznaj koło barwne, poznaj, co to jest kolor, jak powstaje kolor, dlaczego zmieniają się barwy tam, gdzie jest światło i tam, gdzie jest cień. Mimo że to jest na przykład jedna niebieska barwa, to ona zupełnie będzie inna. Ten kolor będzie zupełnie inny tam, gdzie jest dużo słońca i tam, gdzie mamy coś schowane w cieniu. A jeszcze jak obok na przykład mamy przedmiot, który jest czerwony, to ten kolor niebieski zupełnie inaczej się będzie zachowywał. To też musicie doczytać, poznać i odkryć. Kolejny punkcik ósmy. Dopiero wtedy, kiedy poznasz te wszystkie wcześniejsze punkty, które wymieniłam, czyli będziesz umiał rysować, będziesz umiał malować dobrze, będziesz potrafiła oddać kolor taki, jaki widzisz, kierując się sercem, nie tylko oczami, to wtedy możesz przejść do własnych przemyśleń, do własnego świata, do malowania tego, co masz w sercu, żeby przelać to na papier czy na płótno. Dopiero wtedy można rozbudowywać swój własny świat i udziwniać go, wymyślać nowe postacie, próbować je odrealnić, jakoś udziwnić. Te kwiatki mogą być już jakieś takie powydziwiane, powykręcane. Wtedy dopiero jest czas na własne przemyślenia artystyczne. Natomiast w momencie, kiedy nie umiesz narysować prostych rzeczy, no to trudno ci będzie przedstawić własne. Kiedy zaczynasz odkrywać własne ja, staraj się odejść od jednej wybranej techniki. Wszyscy malują albo akwarelą, albo tylko olejem, albo tylko akrylem. Nie. Zrezygnuj z tej własnej, wygodnej przestrzeni, w której tworzysz i bierz się za inne techniki. Jak nie robiłaś nigdy pasteli, próbuj pasteli. Jak nie malowałaś w jakimś dziwnej technice, spróbuj tego. Dlaczego? Dlatego, że to nas rozwija. Może się okazać, że w tych nowych technikach odkryjemy nowe pokłady naszego ja. No, nowe rzeczy będziemy mogli budować, nowe rzeczy tworzyć. Dlatego nie ograniczajcie się do jednej techniki, bo ograniczacie swój rozwój.
Numer 9 na mojej liście to kiedy już umiesz malować, rysować tak jak chcesz, tak jak ci w duszy gra, kiedy umiesz stworzyć to, co masz w głowie, czyli wyobrażasz sobie jakiegoś potwora i umiesz go narysować bez problemów z oddaniem przestrzeni, czy nie wiem, łuski na ogonie smoka, to wtedy zacznij dążyć do syntezy. Synteza to klucz w całej sztuce. Zwróćcie uwagę, że ci najwięksi malarze, ci najwięksi twórcy na świecie, bez względu na wiek, w którym malowali, malarstwo nowoczesne opiera się na tym, by jak najmniej szczegółów oddawać, by tworzyć jak największą syntezę tego, co chcemy przedstawić. Zarówno w malarstwie, nie wiem, Picassa możecie to zauważyć, zaczynał od realistycznych postaci, a kończył na samej linearnej kresce, prawda? Zwróćcie uwagę, jest taki znakomity artysta Henryk Płóciennik. Zwróćcie uwagę, że on też dąży wyłącznie kreską do tego, co chce przedstawić, pokazać. Zwróćcie uwagę, jak dużo artystów dąży wyłącznie do syntezy, skracać się. Im mniej, tym więcej. Na tym polega nowoczesna sztuka. Żeby w krótkiej, syntetycznej, zwartej formie oddać to, co chcemy przekazać. No i punkt 10 w mojej 10-punktowej liście to coś, co jest zapewne będzie niewygodne i będzie Wam sprawiało pewnie jakieś problemy, ale bez czego się nie da tworzyć i być artystą. To znajomość historii sztuki. Jeżeli nie poznacie tego, co się tam działo w trakcie wieków, na przestrzeni wieków, jak ludzie tworzyli, jak budowali obrazy, jak powstawała perspektywa, kiedy ją odkryli na przykład, prawda? To nie będziecie mogli być artystą.
Bez tej podstawowej wiedzy z zakresu historii sztuki nie da się dobrze rysować, malować. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny w jakimkolwiek zakresie. Mam nadzieję, że rozwiałam troszkę Wasze wątpliwości. Dziewczyny, które do mnie piszą, dziękuję bardzo za zaufanie. Proszę też, by nie pytać, czy mam talent, tylko skupić się na pracy, na tym, żeby po prostu katować ten swój warsztat. No bez warsztatu się nie da. Jak nie ma warsztatu, to nie ma talentu, naprawdę. I to by było dzisiaj na tyle. Zachęcam do lajkowania, do komentarzy. Bądźcie ze mną. Pamiętajcie, że każda wasza reakcja to dla mnie duży plusik. Dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną. Dziękuję, że kibicujecie moim tam <laughs> wypocinom, które tutaj pokazuję. Mam nadzieję, że nie uciekniecie po tym filmie i dalej będziemy mogli wspólnie tworzyć. Dziękuję Wam serdecznie. Do miłego. Buziaczki. Pa, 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 pa.